Szczęść Boże kochani, Shalom Alechem, witam Was serdecznie. Chciałam się z Wami podzielić takim krótkimi uwagami do Słowa Bożego. Oczywiście <laughs> zaczerpniętymi z kazania w naszej parafii świętego Jerzego w Jasienicy. Polecam transmisję codziennie o 18:00, komentarza księdza Jacka Pędziwiatra. Więc tak, w środę była Ewangelia, święto Matki Bożej Bolesnej, o tym, jak Jezus na krzyżu, jak to pięknie wczoraj też Wam udostępniłam w filmie, było powiedziane, słowem otwiera serce Maryi i mówi: niewiasto, oto syn twój, a do Jana mówi: oto matka twoja. I co mnie dotknęło na tym kazaniu? Pan Jezus do Jana mówi: oto matka twoja, ale nie mówi Janie, oto matka twoja, tylko mówi bezosobowo, oto matka twoja. Więc Maryja jest twoją mamą. Przytul ją, poproś, żeby cię przytuliła ona, żeby cię ukryła w swoim łonie, w swoim sercu. I z nią, żebyś kroczył, ona cię nauczy pokory, służby, walki o Kościół Święty, troski o Kościół Święty, rozważania Słowa Bożego w swoim sercu. Polecam gorąco. I odnośnie wczorajszej Ewangelii, też co mi zapadło z komentarza księdza Jacka Pędziwiatra. Wczoraj jest Ewangelia o tym, o Marii Magdalenie, jak przychodzi i myje stopy Jezusowi i olejkiem namaszcza. I o faryzeuszu. I popatrzcie, tutaj jest wszystko odwrócone. Faryzeusz, który w oczach ludzi wtedy, my teraz inaczej sądzimy, ale wtedy to był człowiek pobożny, taki szanowany, uczony w piśmie. Natomiast kobieta była grzeszna. Każdy z nas jest grzesznikiem, z których ja jestem pierwszy. I Pan Jezus, popatrzcie, niewieście mówi, kobiecie mówi, że jej grzechy są odpuszczone i nie wymienia ich, nie wymienia, a faryzeuszowi wymienia. Mówi co? Wszedłem do twojego domu, a nie podałeś mi wody do obmycia nóg, a ona obmyła mi stopy łzami i wytarła włosami. Nie pocałowałeś mnie na powitanie, a ona, odkąd wszedłem, nie przestaje całować moich stóp. Nie namaściłeś mi głowy oliwą, a ona olejkiem namaściła moje stopy. Dlatego mówię ci, odpuszczone są jej liczne grzechy, ponieważ bardzo umiłowała. Komu mało się odpuszcza, ten mało miłuje.
Widzicie, faryzeuszowi wypomina, ale co jest ważne, on wypomina mu nie złe rzeczy, tylko dobrych, których nie zrobił. Bo w tych czasach Jezusa ludzie chodzili boso i jak przychodzili do kogoś do domu, to te nogi były bardzo brudne i był taki zwyczaj, że stał właśnie sługa i myło się stopy. Później się witało pocałunkiem, tak jak prawie my teraz, oprócz doby korona. I też olejkiem się tutaj namaszczało głowę. I taki był zwyczaj. I popatrzcie, Jezus wypomina faryzeuszowi wprost to, czego nie zrobił. Jest jeszcze jedno miejsce w Ewangelii, kiedy Jezus wspomina o sądzie ostatecznym i mówi wtedy, że będziemy sądzeni, gdyż nie nakarmiliśmy głodnego, nie daliśmy pić spragnionemu. Czyli mamy zwracać sobie w swoim rachunku wieczornym sumienia na rzeczy, które zrobiliśmy złe, ale też których nie zrobiliśmy dobrych rzeczy. Mamy codziennie okazję do czynienia dobra, więc czyńmy to. Mnie to dotyka, więc ja też mam z tym do czynienia. Szczęść Boże, błogosławionego dnia ze Słowem Bożym. Polecam też książkę Ewangelia na każdy dzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. I polecam sobie odsłuchiwać kazania w parafii Świętego Jerzego w Jasienicy z komentarzami do Ewangelii księdza Jacka Pędziwiatra. Codziennie możesz odkryć w tej Ewangelii, którą znasz, coś innego. Szczęść Boże.